Cześć! Jestem Karincia i witam Was w ósmym odcinku serii Podróżnik w grze The Sims 4. A dzisiaj zwiedzimy miasto, które dla wielu graczy jest bardzo nudne, a dla wielu graczy jest bardzo ciekawe, gdyż jest pustą kartką na samym początku gry. U mnie jest zapełnione, gdyż ja gram na save'ie, który sama zapełniłam, więc tutaj Newcrest mam już zapełnione. Jeśli chcecie wiedzieć dokładnie jakimi parcelami, co jak się nazywa, to zapraszam do odcinka o właśnie moim save'ie zerowym, który też będzie podlinkowany w i. I tam właśnie w opisie odcinka tego filmu macie właśnie linki i nazwy wszystkich tutaj parceli. A więc dla części graczy, mówię, jest to nudny świat, bo nic nie ma, trzeba go samemu zapełnić, a dla wielu z nas jest to ciekawa opcja, żeby po prostu mieć jakieś swoje ulubione parcele, jakieś sklepy, jakieś restauracje, jakieś spa, jakieś, nie wiem, kręgielnie, czy zupełnie jakieś ciekawe, mówię, parcele, które nigdzie nie pasują może, a może na które nie mamy nigdzie miejsca. Newcrest jest taką fajną bazą pod coś, co można zbudować, a może właśnie tutaj chcecie zbudować osiedle mieszkalne, a w Wierzbowej Zatoczce mieć same parcele publiczne, też tak możecie zrobić, a więc Newcrest ma wiele, wiele, wiele możliwości. Przeważnie w moich, powiedzmy, rozgrywkach robię tak, że tutaj są domy, tutaj są domy, a tutaj są parcele publiczne, ale tak nie musi być. Jak widzicie na tym save'ie zerowym mam wszędzie parcele publiczne, żeby po prostu zwiększyć możliwości Newcrest i żeby było ono bardziej użyteczniejsze. Mam tutaj swoje jakby szablonowe parcele, bo mam spa i mam dwie moje ulubione restauracje. Tu mam rzeczy z galerii, a więc tu są od Maxis. Tu też mam rzeczy z galerii, też bardzo fajne, więc myślę, że będzie gdzie się wybrać. I ja dzisiaj chciałabym się z Wami wybrać do tej parceli, bo te parcele, jeśli ktoś oglądał Legacy Challenge, to widział, a ja bym się chciała dzisiaj wybrać tutaj. Jedno z moich najnowszych odkryć i to jest naprawdę fajna parcela pod jednym względem, ale oczywiście przy okazji spojrzymy sobie, co jest w tej części Newcrest. Na początek przyjrzymy się, co tutaj mamy w tej dzielnicy. Ta dzielnica składa się z tych tutaj parcel oraz z tej parceli, a więc mamy tutaj bardzo małą dzielnicę. Jak widzicie, mamy tu oczko wodne, więc jest gdzie łowić ryby. Mamy teraz wiosnę, więc idealnie widać, że tutaj mniej więcej zawsze się pojawia albo właśnie tor wrotkarski, albo miejsce na łyżwy. Zawsze gdzieś tutaj właśnie też się pojawia miejsce z jakimiś właśnie babeczkami albo innymi rzeczami. Z tyłu mamy tutaj miejsce do grillowania i swojego czasu, jeśli ktoś oglądał serię Od biedaka do bogacza, to wie, że tutaj niektórzy simowie szaleli z tym gotowaniem tutaj naprawdę, <laughs> więc to było istne szaleństwo. No i z tyłu za tym mamy drabinki, więc jeśli potrzebujecie miejsce z drabinkami po prostu, to tutaj jest. A więc jest tutaj małe miejsce, powiedzmy, takiej części wspólnej za tymi wszystkimi parcelami. No i oczywiście tutaj naokoło się zawsze pojawiają również różne rzeczy do zbierania, skałki i takie sprawy. Więc mała dosyć dzielnica. My dzisiaj sobie wyjechaliśmy tak naprawdę do sklepu, a więc to jest sklep, ale taki powiedziałabym może niecodzienny sklep. I to jest taki sklep, który mnie troszeczkę inspiruje do pewnej rozgrywki. No bo są różne rzeczy, które można zrobić w Simsach, których nie wykorzystujemy, wydaje mi się, najczęściej. I coś takiego właśnie jak salon sukien ślubnych jest, bym powiedziała, tutaj idealna, więc tutaj możemy zabrać simów, simeczki na przykład, żeby potestować na przykład różne białe suknie są tu wystawione i mój sim nie musi na przykład kupować tego smokingu, ale mogę mu powiedzieć, żeby przymierzył ten strój i żebym go zobaczyła przynajmniej, jak będzie wyglądał, i mogę na przykład zabrać jego znajomych, jego rodzinę i po prostu tutaj przyjść i po prostu pomierzyć stroje po prostu i zrobić taką fajną rzecz, typowo powiedziałabym może rodzinną, a może jakąś właśnie taką rzecz ze znajomymi typowo, więc myślę, że to jest fajna sprawa. Tutaj są łazieneczki, jest miejsce, żeby posiedzieć, żeby właśnie poprzymierzać coś, jeśli mamy właśnie jakąś simkę, sima, który się szykuje do tego wielkiego dnia, więc myślę, że to jest fajna sprawa. Mamy też lustra, można się poprzeglądać, a na górze jest również, bym powiedziała, taka część ala, bym powiedziała, do upiększania się. Jak widzicie, mamy ala tutaj miejsce do makijażu, mamy wannę, no i mamy powiedzmy ala salon fryzjerski, więc bardzo fajnie, bym powiedziała, przemyślane miejsce. Brakuje mi jedynie tutaj miejsca do robienia zdjęć, bo bym powiedziała parom młodym, no ale powiedzmy coś takiego ala właśnie upiększanie się, ala fryzjer, makijażystka przed tym wielkim dniem tutaj też mamy. Wydaje mi się, że jak ktoś ma tutaj akcesoria, które umożliwiają właśnie posiadanie tego stolika do makijażu, to właśnie ładnie tutaj można to wrzucić zamiast tego prowizorycznego, więc myślę, że bardzo, bardzo, bardzo fajna sprawa, więc myślę, że taka parcela, która powiedzmy nadaje troszeczkę, powiedziałabym, większej głębi, większej historii naszym simom, które możemy opowiedzieć, jest naprawdę fajna i właśnie tą parcelą po prostu chciałam Was zainspirować do szukania właśnie może jakichś ciekawych sklepów również właśnie w galerii, tak jak właśnie ten salon, powiedziałabym, sukien ślubnych, powiedzmy sobie szczerze. A więc tak wygląda pierwsza okolica w Newcrest. Przez Newcrest myślę, że dzisiaj dość szybko i żwawo przebrniemy, więc ten odcinek zapewne długi nie będzie. Teraz chciałabym pójść do tej właśnie części, gdzie takie tak naprawdę zawsze wstawiam właśnie moje ulubione restauracje i spa od Maxis. I myślę, że się wybierzemy pod Wilczycę. Myślę, że Szezlamę wszyscy znają, więc się wybierzemy do restauracji pod Wilczycą. Jedna z moich tak naprawdę ulubionych restauracji. Uhuhu, mój oczywiście Sim się ubrał elegancko, no wiadomo, pod Wilczycą jest elegancki strój obowiązkowy. Mamy oczywiście bar, mamy stoliki, mamy nawet jeden duży stolik na zewnątrz, jakbyśmy potrzebowali. Mamy skromną i małą kuchnię, no i wiadomo łazieneczki, więc myślę, że pod Wilczycą pewnie część z Was zna. Ja tutaj też często z simami bywam, jak już chodzę do restauracji, więc w kilku seriach chyba się to miejsce przewinęło, tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli chodzi o część właśnie tutaj Newcrest, to się składa z tych tutaj 5 parcel, ta jest największa, te są najmniejsze, one mają 30 na 20, więc mają idealne wymiary, czy właśnie pod to spa, czy pod wszystkie restauracje, więc tutaj idealnie się w to wpisują. Za nimi jest, bym powiedziała, taka część właśnie publiczna, mamy w kilku miejscach stoliczki, mamy grille, tutaj się również pojawiają skałki, tego typu rzeczy, więc można właśnie tutaj sobie również poprzebywać. I niestety w tej części nie mamy gdzie łowić ryb, a więc to jest powiedzmy jedyne miejsce w Newcrest, gdzie nie złowicie ryb, więc tutaj warto o tym wspomnieć. To jest jedyne miejsce, które powiedzmy w tej części właśnie publicznej jest, bym powiedziała, najbardziej ubogie, no bo tak naprawdę ma tylko te grille i tylko jakieś tam ławeczki i takie sprawy i tylko właśnie również obiekty kolekcjonerskie, więc na to musicie być w tej części przygotowani. No i zmierzamy już do tej ostatniej części. Ta ostatnia część Newcrest w moich seriach najczęściej się pojawiała, więc jeśli ktoś oglądał na przykład serię Więzienie, Psychiatryk, Małe Dzieci czy Czarną Wdowę, to na pewno tę część Newcrest kojarzy, więc tutaj się wybierzemy na basen i Was za chwilę tutaj oprowadzę.
I jesteśmy na wspaniałej parceli, bym powiedziała, z basenem, proszę bardzo. Tutaj oczywiście dzisiaj nie mamy zbytnio pogody na basen, ale jak widzicie, tutaj jest basenik, jest kosz, są huśtawki dla dzieci, są również różnego rodzaju, tutaj bym powiedziała, stoiska, miejsca do jedzenia, dla dzieci jakiś basenik, łazieneczki i tego typu rzeczy różnego rodzaju, więc myślę idealna parcela dla całej rodziny na po prostu wyjście wspólne i wspólną zabawę. Jak widzicie, nawet bar jest, więc nawet drineczka sobie można zrobić. Tutaj już się widzę Lili Feng kąpie, więc idealnie. Jak widzicie, obok postawiłam plac zabaw dla małych dzieci, no bo zdecydowanie żadnego tutaj placu zabaw w grze dla małych dzieci nie ma, więc zdecydowanie też, żeby tutaj coś mieli ode mnie, to im postawiłam. Jeśli ktoś właśnie oglądał moje serie, to psychiatryk był tutaj, również tutaj było przedszkole dla małych dzieci, tu było więzienie, a tu mieszkała Czarna Wdowa, więc jeśli ktoś oglądał tę serię, to pewnie tutaj to kojarzy. Tutaj właśnie mamy w tej części również zjeżdżalni, właśnie plac zabaw dla dzieciaków, więc tutaj zawsze można przyjść sobie pozjeżdżać. Również tutaj są drabinki, również tutaj są toalety publiczne, jak widzicie, tutaj się pojawia sezonowo jakaś budka zawsze, mamy grille, mamy miejsce właśnie, żeby coś zjeść, więc tutaj zdecydowanie jest to największa, bym powiedziała, chyba z tych okolic, bo to są te parcele oraz te tutaj dwie parcele, więc jest tego sporo. Tutaj z tyłu mamy również miejsce do łowienia ryb, więc również są tutaj dwa, widzicie, miejsca do rybek, więc jest co łowić. Tutaj też z tej strony mamy również grille, więc tak bym powiedziała szczerze, w tej dzielnicy jest wszystko. I tu mamy jeszcze kolejne, o widzicie, toalety publiczne, więc mamy tak jak te toalety publiczne, mamy drabinki, mamy miejsce do zabaw w domku dla zabaw, mamy właśnie toalety, mamy te łowiska i również się pojawiają wszędzie skałki i roślinki, więc tutaj jest dosłownie, dosłownie wszystko, bym powiedziała. I też piękny widok na wodę z taką fontanną, więc tak oto prezentuje się ostatnia dzielnica w Newcrest, która ma również, bym powiedziała, ulicę istnie z Wierzbowej Zatoczki, po której oczywiście od czasu do czasu tutaj jeździ sobie tramwaj, więc również mamy dodatkową atrakcję, bym powiedziała, w tej dzielnicy. Mówię, iście z Wierzbowej Zatoczki, nawet tutaj mamy taki mostek a la Wierzbowa Zatoczka, więc bym powiedziała, no idealnie się wpisujące właśnie, bym powiedziała, również w tę estetykę, te domy tutaj, proszę bardzo, wyglądające idealnie dookoła z Wierzbowej Zatoczki, bym powiedziała szczerze. Więc tak to oto się prezentuje ta ostatnia dzielnica Newcrest, ta ostatnia pusta dzielnica, pusta kartka, bym powiedziała, czekająca tylko na zapełnienie i czekająca, bym powiedziała, na Wasze pomysły i na to, co znajdziecie w galerii, więc ja śmiało zachęcam właśnie do pobierania parcel, do szukania. Można się inspirować tym, jakie parcele ja wstawiłam, ale nie musicie, możecie tutaj wstawić również parcele mieszkalne, jakie chcecie. W galerii można znaleźć naprawdę mnóstwo różnych perełek, więc serdecznie, serdecznie zachęcam. Te wszystkie parcele, które tutaj są postawione, są oczywiście w moich ulubionych, więc jakby coś w galerii, jak wejdziecie w moje ulubione, to tam też te parcele znajdziecie i wiele, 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 wiele innych, bo zdecydowanie w moich ulubionych dodałam niesamowicie dużo parcel, w szczególności mieszkalnych, więc mieszkalnych jest naprawdę sporo, ale tych publicznych też jest kilka. Swego czasu właśnie uzupełniałam właśnie, powiedzmy, przekrój właśnie tych parcel, żeby ich troszeczkę było więcej, żeby troszeczkę więcej było również takich publicznych, bym powiedziała, parcel, więc serdecznie chcę Was zachęcić właśnie do tego, żebyście zrobili swoje Newcrest, zapełnili je swoimi parcelami, jakimi lubicie, no i żebyście, ja zachęcam do tego, żebyście po prostu mieli jakiś taki schemat, swój ulubiony parcel, które wstawiacie. Nawet żebyście może zapisali sobie w bibliotece, bo żebyście je sobie idealnie dopasowali tutaj wszędzie do tych rozmiarów, tu wiecie, gdzieś przyciąć, tu coś takiego, tutaj troszeczkę na większej parceli, tu troszeczkę na mniejszej parceli, żebyście pokombinowali i właśnie sobie to ułożyli tak, jak właśnie to Wam pasuje. Jak widzicie, ja zostawiłam kilka parcel pustych, żebym ewentualnie miała możliwość czegoś dostawienia, jak będę potrzebowała, bo oczywiście nie muszę na samym początku tego zapełniać w pełni. Mogę sobie zostawić pewne właśnie puste miejsca, żeby to czymś właśnie później pouzupełniać, jak właśnie mi przyjdzie na myśl, a może taką parcelę bym wstawiła, a tego mi brakuje, a to potrzebuję, więc akurat z punktu widzenia historii, z punktu widzenia Sima, często różne rzeczy są nam potrzebne i często różne rzeczy potrzebujemy, więc zachęcam do wypełniania Newcrest, bo tak jak mówię, jest to kartka, która pozostawia miejsce na wyobraźnię, o, bym powiedziała tak, a więc ruszcie swoją wyobraźnię i ruszcie swoje zmysły i wypełniajcie Newcrest, opowiem tak, i korzystajcie z niego. Ja jestem tutaj wielkim adwokatem Newcrest i mnie się podoba, że mamy taką pustą kartkę, z którą możemy zrobić co chcemy. Nie musimy burzyć żadnych parcel, które stworzyło Maxis, nie musimy nic, powiedzmy, zmieniać, możemy to zrobić wszystko po swojemu i cieszę się, że jest to w grze podstawowej dla wszystkich graczy. Wiadomo, Newcrest nie było w grze od samego początku, dopiero później z aktualizacją jedną doszło, ale się cieszę, że na coś takiego twórcy się zdecydowali, pomimo tego, że do złudzenia czasami przypomina swoją estetyką wierzbową zatoczkę, ale i tak fajnie mieć coś nowego, chociaż mamy czasami w tle różne wieżowce, inne sprawy. Jakbyśmy mieli wrażenie, że to jest coś pomiędzy San Myshuno a wierzbową zatoczką, bym powiedziała tak. A więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Troszeczkę krótszy niż pozostałe, no ale podróżnik skończył swoją podróż troszeczkę szybciej w dzisiejszym odcinku, no bo nie było aż tyle co opowiadać, aż tyle co odkrywać, bo po prostu trzeba z tym zrobić co chcemy. Więc ja dziękuję za oglądanie tego odcinka i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!